Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego kursu. Dzisiejszy projekt będzie dotyczył bramek logicznych. Mam również włączony tutaj, jak Państwo widzą, dokument, ten główny UCF od naszej płytki, który nam później będzie potrzebny. Stwórzmy sobie zatem nowy projekt. O, dokładnie tak. I dodajmy sobie nowy moduł. Teraz tak, nasz moduł będzie miał dwa wejścia i 6 wyjść. Wejścia to będą standardowo A oraz B. Natomiast wyjścia będą to odpowiednie jakby wyjście bramek logicznych. Pierwsze wyjście będzie wyjściem bramki AND, drugie będzie negacją, czyli NANDem, czwarte będzie bramką OR, piąte negacją ORa, piąte będzie bramką XOR i ostatnie będzie negacją XORa, czyli XNOR. Dobrze, wszystko się zgadza. Możemy przejść dalej. Mamy wygenerowany oczywiście plik. Przejdźmy do opisu naszej architektury. Możemy sobie z powodzeniem skopiować tutaj nasze wyjścia z bramkami. Dokładnie tak.
O właśnie, dobrze. I teraz rozpoczynamy właśnie podpinanie pod każde wyjście jakiejś kombinacji danych z wejścia. Czyli na wyjście bramki AND podamy A, AND B. AND jest jednym z operatorów logicznych, który oznacza po prostu najzwyklejszą w świecie koniunkcję logiczną. Tutaj będzie negacja A and B. Tak jak w innych językach programowania, w języku VHDL mamy nawiasy. No i oczywiście wyrażenie w nawiasach ma priorytet wykonawczy, że tak powiem, nad wyrażeniem poza nawiasem. OR oczywiście A, OR B. NOR, tak samo jak wcześniej, negacja A, OR B. XOR będzie A, XOR B. I XNOR jest po prostu negacją XORa, czyli NOT A, XOR B. Zapiszmy sobie nasz projekt. O, tutaj mamy jakiś błąd. A, nie zamknąłem nawiasu. Tak, teraz widzimy, wszystko się zgadza. Spróbujmy go zatem sobie skompilować. Jak widzimy, wszystko się udało. Możemy zatem przejść do symulacji naszego projektu. Dodajmy sobie zatem test bencha. Świetnie, jak widzimy, test bench został wygenerowany. Usuńmy sobie tylko jeszcze wszystko, co jest związane z zegarem. O właśnie, tak. No i możemy tutaj przejść już do właściwej symulacji. Czyli na wejście A po 100 nanosekundach podajmy 1, a na wejście B podajmy 0.
Zmniejszmy sobie może po prostu czas do jednej nanosekundy, będziemy mieli później mniej zmniejszania tego wszystkiego. Tu odwróćmy sytuację, będzie 0, 1. Tutaj zróbmy 1, 1. I tutaj wróćmy do sytuacji początkowej 0, 0. O, widzimy, wszystko gra. Zatem rozwijamy tutaj menu Design Utilities. A nie, przepraszam, najpierw musimy zaznaczyć test bencha tutaj. ISIM Simulator rozwijamy i klikamy dwa razy Simulate Behavioral. Świetnie, przejdźmy na początek. Zatem. O właśnie. No i teraz tak. Mamy dwa zera na wejściu. AND jest zerem, negacja AND'a jest jedynką. No OR jest zerem, negacja ORa jest jedynką. XOR jest również zerem, negacja XORa jest jedynką. Wszystko się zgadza. To jest tak, mamy 1 na wejściu A, 0 do wejściu B lub 0 do wejściu A, 1 na wejściu B. To jest właściwie analogia dla naszych bramek. AND jest zerem, się zgadza i jego negacja jedynką. OR już jest jedynką, jego negacja zerem. XOR jest również jedynką. XOR działa w ten sposób, że jak wejście się różnią, to wtedy na wyjściu jest jedynka, czyli się zgadza i jego negacja jest zerem. I teraz mamy dwie jedynki na wyjściu. AND jest jedynką, i jego negacja jest zerem. OR jest cały czas jedynką, negacja jest zerem. I XOR jest zerem, jego negacja jest jedynką. Wszystko się zgadza. Czyli widzimy, że nasz układ według symulatora działa jak najbardziej poprawnie. Zamknijmy sobie zatem symulator i przejdźmy do zaimplementowania naszego projektu na płytce. Jednak zanim to zrobimy, dodajmy sobie jeszcze jeden moduł do naszego projektu. Nazwijmy go sobie Gate Stop. I teraz tak, nasz moduł będzie miał szynę wyjściową i wejściową. Szyna wejściowa, nazwiemy ją SW od switch, czyli od przełącznika, i będzie to po prostu szyna dwubitowa. Natomiast szyna wyjściowa będzie się nazywała LED od diod LED i będzie szyną sześciobitową. Jak widzimy, wszystko nam się ładnie stworzyło. I teraz, jak wcześniej wspominałem, w architekturze przed słowem kluczowym begin deklarujemy wszelkie sygnały, komponenty i tym podobne. Zadeklarujemy sobie zatem komponent. Będzie to komponent gates, ponieważ tym modułem głównym jakby opakujemy nasz moduł gates, czyli bramki. Jak wspominałem, end component. Teraz przejdźmy sobie do naszego pliku gates VHD i teraz ten port możemy sobie śmiało skopiować, o właśnie cały ten kod, deklarację portu, tutaj w to miejsce. I mamy zadeklarowany komponent. Następnie musimy podpiąć nasze wyjście i wejścia do wyjść i wejść komponentu. Zatem piszemy U1 albo, nie wiem, mama, tata, wszystko jedno. Ja po prostu piszę U1 jak unit 1 gates i pod słowem dwa słowa, pod spodem, przepraszam, dwa słowa kluczowe port map. Zamknę sobie od razu nawias. Tu możemy też to skopiować. O właśnie. Natomiast usuńmy właśnie wszystkie te deklaracje portów wejściowych, wyjściowych po dwukropku, ponieważ one nam nie będą do niczego potrzebne. Jak wcześniej wspominałem, przy podpinaniu właśnie wejść i wyjść do komponentów, wszystkie strzałki są zawsze w prawą stronę. Nie ma to najmniejszego znaczenia, czy jest to wejście, czy wyjście. Robimy wszystkie strzałki w prawą stronę.
I teraz co właściwie my tu robimy? Robimy następująco. Wejścia te nasze przełączników podepniemy do wejść A i B. Czyli to będzie SW od 0, czyli bit pierwszy od prawej strony i SW od 1, czyli bit najstarszy i najmłodszy. A do wyjść bramek podepniemy wyjścia o nazwie LED, czyli LED od 0, również zaczynamy od najstarszego bitu, LED od 1, LED od 2, LED od 3, LED od 4 i LED od 5. Dobrze. I teraz uwaga. Przy mapowaniu, czyli portmapie, nie ma tutaj średników, tylko wstawiamy przecinki. Ja specjalnie tak zrobiłem, żeby zwrócić na to Państwa uwagę. I analogicznie jak przy deklaracji komponentu czy jednostki, przy ostatnim jakby wyjściu lub wejściu nie ma średnika, tutaj na końcu nie ma przecinka. I właściwie to jest nasz cały moduł. Jedyne, co musimy teraz zrobić, to ustawić go jako moduł główny. Jak widzimy, on już się sam ustawił. Aczkolwiek gdybyśmy chcieli to zrobić, musielibyśmy na przykład kliknąć na... Tym razem kliknąłem prawym przyciskiem myszy na Gates i Set as Top Module. Natomiast ustalmy z powrotem Gates Top jako nasz moduł główny. I teraz dopiero przejdziemy do implementacji naszego projektu na płytce. Stwórzmy sobie zatem nowy plik UCF. I teraz, jak Państwu powiedziałem na początku, mam otwarty plik UCF główny. Teraz, co wystarczy zrobić? Przekopiujmy sobie wszystkie właśnie tutaj deklaracje przełączników i diod LED. O właśnie w ten sposób. Teraz zacznijmy od diod LED. Mamy 6 wyjść, zatem dwa ostatnie musimy usunąć. I teraz, jak Państwo zauważyli, mamy podwójne jakby oznaczenie diod od 4 do 7, znaczy z indeksem od 4 do 7, czyli od 5 do 8. Środkowy należy usunąć. O właśnie. I w ten sposób mamy załatwione diody LED. Mamy tylko dwa przełączniki.
Zatem usuwamy wszystkie poza dwoma. Odkomentujmy teraz. I w zasadzie mamy gotowy plik UCF. Tak niemalże kompletnie za darmo. Skompilujmy sobie zatem nasz projekt. Jak widzimy, plik skompilował się poprawnie. Wygenerujmy sobie jeszcze plik dla programatora. Jak widzimy, również wszystko się udało. Podłączmy sobie zatem naszą płytkę i otwórzmy program Impact. Tutaj już tłumaczyłem również w poprzednim odcinku wszystko obszerniej, dlatego teraz po prostu przeklikam, że tak powiem. Programming Ceilings, projekt drugi, o właśnie, tak. Bypass, OK. No cóż, zatem zaprogramujmy naszą płytkę. Jak widzimy, wszystko się udało. Sprawdźmy teraz, czy płytka działa. Jak widzimy, mamy naszą płytkę. Tutaj po kolei mamy diody. Świeci się ostatnia szósta. Pierwsza się nie świeci. Jak widzimy, świecą się na zmianę, czyli na pierwszy rzut oka wygląda, że wszystko działa, no bo one są na zmianę wzajemnymi negacjami. Więc pilnujmy tylko tych diod pierwszej, trzeciej i piątej i czy szósta, czwarta i druga są odpowiednio odwrotne do nich. Zatem tak, mamy stan niski, niski, AND jest niski, OR jest niski, XOR jest niski. Wszystko się zgadza, tamte wejścia zanegowane. Zmieńmy na jedynkę. Teraz tak, AND jest niski, OR jest wysoki, XOR jest również wysoki. Ich odpowiedniki zanegowane. Wszystko działa. Teraz zróbmy B w stanie wysokim. Analogiczna sytuacja do poprzedniej. Wszystko działa. I oba stany wysokie.
AND jest wysoki, NAND oczywiście niski. OR jest wysoki, NOR niski. XOR jest niski, bo mamy dwie jedynki, czyli żadnej różnicy. I jego negacja jest wysoka. Wszystko działa.
Jak więc Państwo widzą, udało nam się pomyślnie stworzyć, przesymulować i zaimplementować drugi nasz projekt. Ja tymczasem dziękuję bardzo Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka.